Rozwiązanie zagadki. Poprawna odpowiedź to odpowiedź B. Ons kind. Kiedy ons, kiedy onze? Ons przypisuje się rzeczownikom z rodzajnikiem określonym het, czyli het kind, ons kind. Dziecko, nasze dziecko. Onze przypisuje się wszystkim rzeczownikom w liczbie pojedynczej, które posiadają rodzajnik określony de. Na przykład de hond, onze hond, pies, nasz pies. Oraz w przypadku rzeczowników w liczbie mnogiej, na przykład de kinderen, onze kinderen, dzieci, nasze dzieci. Ważne jest, by wiedzieć, że każdy rzeczownik w liczbie mnogiej posiada zawsze rodzajnik określony de, mimo tego, iż w liczbie pojedynczej posiadał rodzajnik określony het. Przykład: liczba pojedyncza het huis, liczba mnoga de huizen, czyli dom, domy. Ons huis, ale onze huizen. Nasz dom, ale nasze domy. To już wszystko na dziś. Miłej nauki i do usłyszenia kolejnym razem.